No i rok dwa tysiące dwudziesty zbliża się do końca, w związku z tym, szanowni państwo, zwracam się do was z prostymi życzeniami, życzeniami świątecznymi i noworocznymi. Zwracam się przede wszystkim do emerytów mundurowych, do moich przyjaciół, z którymi od wielu lat toczymy wspólnie walkę, walkę z państwem pisowskim, walkę o odzyskanie świadczeń emerytalnych i odzyskanie dobrego imienia, które Prawo i Sprawiedliwość próbuje wam zabrać. Jestem przekonany, że te najbliższe święta będą dla was świętami trudnymi, świętami bardzo smutnymi. Wiem o tym, jaka jest trudna wasza sytuacja i ją rozumiem, ale chcę, żebyście mieli nadzieję, żebyście przy świątecznym stole mogli porozmawiać o tym, że przyjdzie lepszy czas, czas bez PiSu. Chcę też wam życzyć tego, żeby przyszły rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, był tym rokiem, kiedy wreszcie wszystkim wam zaczną oddawać niesłusznie zagrabione emerytury. I mam nadzieję, że tak się stanie. I że usłyszycie wreszcie to, co najważniejsze, słowo przepraszam ze strony polskiego rządu. Trzymajcie się.